Nocy. Zjawa. Czemu, dziewczyno, mnie budzisz po nocy, gdy wiatr w jedlinach snuje się i gra? Deszcz cicho stuka, jak tkaczka na krosnach, co w tajemnicy szal wełniany tka. Nie słychać było drzwi, żeby skrzypiały i ani razu się nie ozwał pies, a tylko w izbie jakby pojaśniało, mgła kołysała wcześnie się wśród drzew. Przywiodły mnie tu białe pelargonie, porozrzucany frasobliwy wrzos, dzikie maliny, leśny strumyk modry, wilgotne łąki, pochylony kłos. Nie drzwiami weszłam, a bieloną ścianą, pachniała chwilę, jak ulotne dni. Na skraju łóżka od tego usiadłam, słuchałam deszczu, patrzyłam, jak śpisz. Po twojej twarzy uśmiech słodki przemknął, a potem zniknął, jak spłoszony ptak. Włosów musnęłam i dotknęłam ręki. Nie ja cię zbudziłam, tylko chłodny wiatr. Choć zaraz zniknę, we mgle się rozproszę, dokończ przerwany swój przepiękny sen. A gdybym kiedyś przyszła dżdżystą nocą, to aby jeszcze pocałować cię.